Niedawno ukazały się wspomnienia Aleksandra Kwaśniewskiego, wywiad rzeka, w którym to Aleksander Kwaśniewski wraca pamięcią do swojego czterogodzinnego spotkania z Władimirem Putinem w 2002 roku, kiedy to prezydent Polski wracał z Mistrzostw Świata w piłce nożnej z Korei Południowej. I Kwaśniewski w tym wywiadzie mówi, że zapytał wówczas prezydenta Rosji, rozmawiali w cztery oczy, rozmawiali w języku rosyjskim, bo Aleksander Kwaśniewski mówi bardzo dobrze w tym języku. Zapytał wówczas Władimira Putina o to, jakie postaci historyczne mu imponują. Putin wziął tutaj oddech i powiedział i wymienił trzy postaci. Piotr Wielki, Katarzyna Wielka i Józif Wissarionowicz. I podobno użył dokładnie tego sformułowania, tak przynajmniej zapamiętał to Kwaśniewski. No i rzeczywiście, jeśli popatrzymy sobie na wszystkie wypowiedzi Putina na temat Stalina, przynajmniej na te, które mnie się udało znaleźć na stronie prezydenta Federacji Rosyjskiej, to po pierwsze Putin podkreśla kwestię tego, że on doskonale wie, kim był Stalin. Jest taki wywiad z Margaritą Simonian w 2013 roku, w którym mówi, że on doskonale wie, kim był Stalin, to tyran i dyktator, ale jednocześnie ten tyran i dyktator, tak jak wrócił pamięcią na przykład Putin do 1941 roku, zdołał zwrócić się do duszy rosyjskiej i rehabilitować te elementy z historii Rosji, które miały pomóc w zwycięstwie nad Niemcami w latach 41-45.